Heta, NEDA i KOSM. Czy ja mówię w innym języku? Nie. To są skróty, które osoby ze stwardnieniem rozsianym powinny znać albo być może już znają. HETA, czyli High Effective Treatment, czyli leczenie wysokoefektywne. NEDA, No Evidence of Disease Activity, czyli stan braku klinicznej i radiologicznej aktywności choroby oraz KOSM, czyli koordynowana opieka nad osobą z SM-em. Przybliżmy, powiedzmy jeszcze raz, bo już był trochę film na temat leków wysokoefektywnych, ale zmieniły się programy lekowe i warto by było dowiedzieć się na ten temat czegoś więcej. Zapraszam do oglądania. Nagrywam ten film <laughs> dlatego, że bardzo wielu z Was ostatnio pisze do mnie z pytaniami na temat tego, czy powinni zmieniać leki, skoro pojawiły się lepsze leki w pierwszej linii, jaki lek w ogóle powinni wybrać w ramach pierwszej linii, jakie są różnice itd., itd. Słuchajcie, ja nie jestem lekarzem i nie jestem też Wami. Każdy indywidualnie musi z lekarzem porozmawiać, jaki lek wybrać. Jednakowoż, jeżeli słyszycie argument, że jest na przykład tylko interferon, a innego nie ma, albo trzeba zacząć od interferonów, albo skoro tamte działają, ale weszły nowe, to wcale nie musimy i nie powinniśmy zmieniać, to tutaj tak naprawdę chcę Wam powiedzieć, że to nie do końca jest prawda.
Ruchowy i zaburzeń zachowania.
No i zbliżmy się do tego heta. Heta to są leki tak zwane wysokoefektywne. Leki wysokoefektywne, co oznacza, że one działają po prostu bardziej skutecznie niż leki, które do tej pory były w leczeniu pierwszoliniowym. Pytacie się, co zalicza się do leków wysokoefektywnych. Otóż alemtuzumab, fingolimod, kladrybina, natalizumab, okrelizumab i ofatumumab. I ja zdaję sobie sprawę, że te leki brzmią troszeczkę jak nazwy jakichś afrykańskich przywódców plemiennych, ale są to po prostu nazwy tych substancji, które znajdują się w lekach i są pod nazwami handlowymi. I to są leki zaliczane do leków wysokoskutecznych. Nadal w Polsce nie zlikwidowali pierwszej linii w drugiej linii, natomiast różnica jest taka, że w ramach pierwszej linii do refundacji wszedł ofatumumab, czyli kesimpta. Kesimpta weszła i dlatego można zacząć się zastanawiać, czy nie warto by rozważyć zmiany swojego leku właśnie na Kesimptę, jeżeli nie osiągnęliśmy NEDA, czyli mamy jakąś radiologiczną albo objawową aktywność choroby. Druga sprawa jest taka, że można rozważyć też Kesimptę w momencie, kiedy zaczynamy naszą przygodę z leczeniem SM-u, dlatego że leki wysoko skuteczne są za takie uważane, że mają po prostu wyższą skuteczność, zwłaszcza na samym początku. Czyli badania pokazują, że jeżeli w pierwszych 2 latach stosuje się te leki wysokoskuteczne, to w długiej perspektywie czasu 6-10 lat jakby ryzyko niepełnosprawności znacznie spada.
I kwestia nadal jest taka, ja na przykład byłam na fumaranie dimetylu, czyli na Tecfiderze przez pierwsze 6 lat, dlatego że w pierwszej linii żaden lek z tych grupów wysokoskutecznych nie był refundowany. W tej chwili jestem na Okrevusie, czyli okrelizumabie i jest to lek drugoliniowy. Bardzo podobny do ofatumumabu, czyli do Kesimpty. Efekty uboczne, bo do tej pory się mówiło, że te leki z drugiej linii są skuteczniejsze, ale mają poważniejsze efekty uboczne. Otóż w przypadku tych leków HETA, jeżeli mówimy między innymi właśnie o ofatumumabie, czy okrelizumabie, czyli Kesimpcie, czy Okrevusie, to tak naprawdę efekty uboczne, jakby profil bezpieczeństwa tych leków jest nadal bardzo wysoki, czyli jest tak samo wysoki jak leków z pierwszej linii, a ich działanie jest po prostu skuteczniejsze, co potwierdzają też badania naukowe, bo jakby w tym kierunku coraz bardziej, jeżeli chodzi o leczenie SM-u, idziemy. Idziemy dlatego, żeby osiągnąć to magiczne NEDA, czyli żeby była jak najmniejsza aktywność radiologiczna, która jest zwłaszcza intensywnie na początku, no i jakby progresja również choroby, jeżeli chodzi o objawy. Dlatego jeżeli pytacie się, czy warto bać się leków tych wysokoskutecznych, kiedyś drugoliniowych albo tej Kesimpty w pierwszej linii, bo będą silniejsze objawy uboczne, to ja bym powiedziała, że jeżeli nie mamy przeciwwskazań, jesteśmy regularnie kontrolowani, to pod tym względem tych leków nie należy się bać. Bardzo często pytacie się mnie, czy zamierzam przejść z Okrevusa na Kesimptę. Dlaczego jest to pytanie? Dlatego, że faktycznie Kesimpta jest w pierwszej linii. Kesimptę podajemy w zastrzyku podskórnym raz na miesiąc, a okrelizumab, czyli Ocrevus podajemy raz na pół roku we wlewie. I faktycznie patrząc czysto na skuteczność, możecie sobie zajrzeć na taką stronę z porównaniem. W badaniach Kesimpta wykazuje wyższą skuteczność niż Ocrevus. Nie jest to jakoś bardzo olbrzymie, bardzo duża, wyższa skuteczność, ale jednak skuteczność jest wyższa. Niemniej jednak na razie ja nie rozważam zmiany mojego leczenia. Jeżeli Ocrevus, po którym chciałabym zwrócić na to uwagę, nie mam żadnych widocznych efektów ubocznych, będzie działał i mój rezonans na wiosnę okaże się czysty, to nie będę prawdopodobnie zmieniała leku, chyba że moja lekarka zasugeruje, że można by na tą Kesimptę przejść. Taka zmiana jest możliwa dzięki zmianom w ustawie, która umożliwia terapię deeskalacyjną, czyli jak już się jest w drugiej linii, to można wrócić na pierwszą, jeżeli jest ku temu uzasadnienie. Ja na razie w ogóle dla siebie takiego uzasadnienia nie widzę. Pytacie się mnie, czy gdybym teraz wybierała leki, czy wybrałabym Kesimptę czy okrelizumab, czyli Ocrevus. Ja Wam powiem tak, mogę to powiedzieć, bo nie robi mi to żadnej różnicy. Prawdopodobnie ja bym wybrała w tej chwili Kesimptę, dlatego że no właśnie ze względu na wyższą skuteczność, patrząc już typowo pod pod wyniki efektywności, co nie zmienia faktu, że wiadomo, że też duże znaczenie miałoby to, co zasugeruje mi lekarz. Natomiast na pewno nie dałabym się już w tej chwili, mając możliwość, wcisnąć w inne leczenie lekami pierwszoliniowymi. Nie żeby nie było, Tecfidera, czyli fumaran dimetylu, też jest lekiem skutecznym i gdyby nie to, że przestał działać, pewnie dalej bym go brała albo właśnie rozważała przejście na Kesimptę, no ale u mnie jakby ten problem się wykończył. Czy na siłę bym zmieniała? Nie wiem, pewnie nie, ale tego nie jestem w stanie odpowiedzieć, no bo nie jestem w tej sytuacji. Czy rekomenduję komuś zmianę? Nie jestem w stanie Wam odpowiedzieć. Jeżeli ktoś czuje, że ta aktywność, jeżeli ktoś w ogóle nie osiągnął NEDA, czyli jest jakaś aktywność rezonansowa, czy jest jakieś pogorszenie objawowe, wtedy jak najbardziej bym rekomendowała w ramach pierwszej linii przejście na lek heta i spróbowanie przejścia na lek heta. Jeżeli natomiast działają, to pewnie nie. Natomiast jakbym była na interferonach, to prawdopodobnie bym zmieniała, bo one mają jeszcze niższą skuteczność niż fumaran dimetylu. To nie jest, zobaczcie, takie wszystko proste i są to indywidualne decyzje. Trzeba wziąć też pod uwagę fakt, jakie mamy plany, jeżeli chodzi o ciążę, ponieważ w ciąży żaden z tych leków wysokoskutecznych na tę chwilę nie jest zalecany. Ja Wam, pamiętajcie, nie jestem w stanie odpowiedzieć na pytanie, który lek ja mam wziąć. Ja Wam mogę podpowiedzieć, który lek jest wysoko skuteczny, jest zaliczany do tych heta i to powiedziałam. Który lek, czyli czy ocrevus, czy kesimpta wykazuje wyższą skuteczność, kesimpta w badaniach, aczkolwiek ocrevus też jest ok. I jestem w stanie powiedzieć, co mi odpowiada. Mi odpowiada wlew raz na pół roku. Jest to dla mnie super wygodne. Przez resztą część czasu ja nie czuję się, jakbym musiała brać jakiekolwiek leczenie. Czy ten lek jest dla mnie efektywny? <laughs> Nie wiem, bo rezonans będę miała dopiero na wiosnę. Czy warto leczyć się od początku lekami heta? Wszystkie znaki na niebie i ziemi, wszystkie publikacje, wszystkie stanowiska ekspertów pokazują, że tak, że jest to skuteczne, że jest to lepsze niż te leki niższej skuteczności, że daje lepsze rokowania. No a o to przede wszystkim nam chodzi. Chciałabym też powiedzieć Wam parę słów o KOSM, bo jestem właśnie na etapie starania się dostać do programu pilotażowego KOSM w Poznaniu. KOSM, czyli jest taka idea słuszna, żeby pacjent z SM-em miał w jednym miejscu dostęp do różnych specjalistów, żeby to była fizjoterapia, żeby to był urolog, żeby to był neurolog lub lekarze innych specjalności, jeżeli to jest potrzebne. W Poznaniu w szpitalu MSWiA otworzyli taki program pilotażowy, ale żeby się do niego dostać, trzeba mieć, uwaga, skierowanie do poradni neurologicznej z poradni neurologicznej. Terminy do poradni neurologicznej w Poznaniu są na kwiecień. Można mieć też skierowanie z oddziału, na przykład jak się odbiera leki, ale problem jest taki, że ja dopiero co miałam wlew i prędko na oddziale nie będę. No jednak ja się spróbuję dostać do mojej pani doktor i to skierowanie wyłapać. Co ja myślę o tej idei? Ogólnie myślę, że jeżeli byłoby to zrobione sensownie, czyli na przykład Nie byłaby potrzeba mnożenia papierów, jeżeli chodzi o skierowania. Jest to bardzo słuszna idea. Jak to będzie działało w praktyce, nie wiem. Pilotażowe programy mają to do siebie, że mają one przetestować jakieś rozwiązania, żeby można było je w sensowny sposób wprowadzić. Jak to będzie wyglądało w praktyce w kwestii dostępności do lekarzy, w kwestii terminów? Będę na pewno o tym nagrywała kolejne filmy, ale warto, żebyście wiedzieli, że takie programy są i jeżeli w Waszym mieście się pojawia, KOSM akurat w MSWiA w Poznaniu jest, wiem, że jest też we Wrocławiu, to wydaje mi się, że warto by się było do niego zgłosić i wypróbować. Zwłaszcza że wszyscy wiemy, że dostanie się do specjalistów i rehabilitacja tania nie jest. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik, chociaż może wydawać się zagmatwany, trochę pomoże Wam rozwikłać te kwestie związane z heta, NEDA i kosmami. Jeżeli macie swoje doświadczenia, napiszcie o tym w komentarzu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia.